Wyższa Szkoła Sztuki i Projektowania w Łodzi zaprasza na studia pierwszego i drugiego stopnia na kierunkach architektura i urbanistyka, architektura wnętrz, wzornictwo, formy przemysłowe, grafika, projektowanie mody, obuwia i biżuterii, reżyseria, film reklamowy, montaż, fotografia mody, fotografia artystyczna i reklamowa. Więcej informacji pod numerem telefonu 42 678 05 50 oraz na stronie internetowej www.wssip.edu.pl 42 678 05 50 www.wssip.edu.pl.
Uważajcie, czego sobie życzycie. Nowy serial 666 Park Avenue. Premiera w środę 25 września wyłącznie na kanale 13 ulica.
Beata Piechota, witam w piątkowym wydaniu programu lokalnego. Zapraszam do obejrzenia wydarzeń, a dziś w serwisie informacyjnym sprawdzimy, jak mieszkańcy osiedla 650-lecia oceniają wprowadzoną 1 lipca segregację śmieci. Czy budynek z reportażu Straszny Dwór dalej straszy? Poruszymy problem oczekującej na remont szkoły podstawowej, a także świadczeń wydawanych przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Zaczynamy jednak od informacji z ostatniej chwili. Już wiadomo, że Regionalna Izba Obrachunkowa w Łodzi zablokowała wniosek dotyczący emisji obligacji na ponad 15 milionów złotych. Na gorąco o konsekwencjach tej decyzji Kuba Niedziela rozmawiał z byłym prezydentem, a obecnym koalicjantem Jerzym Sokołem.
Ta informacja to zimny prysznic dla naszych samorządowców, a pośrednio dla wszystkich zgierzan. W czwartek, 3 października, Regionalna Izba Obrachunkowa w Łodzi nie wyraziła zgody na emisję obligacji. Miesiąc wcześniej zgierscy radni przyjęli uchwałę pozwalającą na pożyczenie w tej formie ponad 15 milionów złotych. Skarbnik twierdził, że pieniądze te są niezbędne w obliczu deficytu budżetowego.
Ta sytuacja, jeżeli te obligacje, ta uchwała nie została przyjęta, spowoduje na pewno dużą trudność w funkcjonowaniu miasta. Przypomnę, że Z miastem w taki czy inny sposób związanych jest około 1200 osób.
Pojawia się pytanie, czy miasto będzie w stanie na bieżąco finansować oświatę i administrację. Większość radnych nie chciała komentować decyzji RIO, czekając na jej pisemne uzasadnienie. Tym bardziej, że według nieoficjalnych informacji Izba Obrachunkowa negatywnie zaopiniowała nie tylko uchwałę obligacyjną, ale i inne uchwały okołobudżetowe. Dla prezydent Zgierza nie wszystko jeszcze stracone.
Jeżeli, nie wiem, student pisze pracę magisterską i dostaje uwagi od promotora, a zawsze je dostaje, no to się nie poddaje i nie rezygnuje z pisania pracy i z obrony, tylko po prostu nanosi poprawki. Więc ja jestem do tego też przyzwyczajona, że nawet jeżeli gdzieś są jakieś potknięcia, błędy czy uchybienia, czy nawet przeszkody, to po prostu trzeba być wytrwałym i kontynuować to, co się rozpoczęło.
Temat obligacji poruszony zostanie podczas wywiadu ze skarbnikiem miasta Zgierza. Zapraszamy do oglądania w przyszłym tygodniu.
I przechodzimy do kolejnego wydarzenia. Budynek szkoły podstawowej nr 1 w Zgierzu wymaga poważnego remontu. Sypią się gzymsy. Zagraża to bezpieczeństwu najmłodszych. O problemie wie lokalna władza, która zamierza interweniować. Szkoła podstawowa nr 1 w Zgierzu już od kilku miesięcy jest otaśmowana. Wszystko z powodu sypiących się gzymsów.
Żeby zapewnić bezpieczeństwo zarówno dzieciom, jak i przychodzącym tutaj ludziom.
Do Urzędu Miasta Zgierza wpłynęła interpelacja dotycząca remontu. O złym stanie budynku wiedzą lokalne władze. Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego wydał decyzję dotyczącą jak najszybszej naprawy uszkodzonych części placówki.
Jeśli tylko uzyskam zgodę na uruchomienie środków finansowych, natychmiast będziemy działać.
Z zaleceń wynika, że musimy to zrobić do końca roku. Urząd stara się, będzie się starał, żeby wykonać to w trybie natychmiastowym.
Remont będzie bardzo kosztowny.
Wraz z dociepleniem tego stropu, naprawa tych gzymsów. Łącznie będzie to około 450-500 tysięcy, w związku z tym nie są to małe pieniądze.
Władze zapewniają, że jeśli ze względu na pieniądze nie uda się wykonać naprawy w tym roku, to na pewno środki przeznaczone na jej realizację znajdą się w przyszłorocznym budżecie.
Szukamy w budżecie pieniędzy. Ze względu na sytuację finansową może zdarzyć się tak, że będziemy to robić dopiero na wiosnę.
Sypiące się gzymsy to jednak nie jedyny problem szkoły podstawowej nr 1.
Bardzo zależy nam na dokończeniu wymiany okien, bo jak Państwo widzicie, ta szkoła oknami stoi. W salach lekcyjnych okna są wszystkie wymienione, natomiast tutaj na korytarzach za mną wszystkie okna są do wymiany.
Kolejnym ważnym tematem jest termomodernizacja szkoły.
Pani doktor Iwona Wieczorek wspomniała o roku 2014. Mam nadzieję, że słowa dotrzyma. Ja zdaję sobie sprawę, że szkoła jest ogromnym budynkiem i doinwestowanie jej jest sprawą wymagającą bardzo dużych nakładów finansowych, ale kiedyś to zrobić trzeba.
Trzeba i oby także jak najszybciej, jednak i w tej kwestii kluczową rolę odgrywa budżet miasta.
Zobaczymy, jak będzie wyglądała konstrukcja budżetu, jak się zamkniemy, jak to będzie wyglądało na przyszły rok. Nie umiem w tej chwili udzielić takiej odpowiedzi, czy na pewno będzie ta termomodernizacja w tej placówce.
Wszystko zależy od programów, które będą ogłaszane i od tego, czy znajdziemy do budżetu zabezpieczenie środków ze strony miasta.
Ta szkoła to nie jedyna placówka oświatowa, która wymaga termomodernizacji.
Szkoły w większości są niestermomodernizowane i najwyższa pora, aby podjąć te działania. To niestety musi trwać latami. Najważniejsze, żeby prowadzić to w pewnej ciągłości.
Oby realizacja wszystkich celów, a na dzień dzisiejszy głównie jednego, rzeczywiście szła do przodu. Budynek wyłączony z użytkowania, który w każdej chwili grozi zawaleniem. W nim mieszkanie bez bieżącej wody, elektryczności i centralnego ogrzewania, za to z pękającym sufitem. W takich warunkach żyje pani Bronisława. Czy jest szansa na poprawienie jej losu?
Budynek przy ulicy Piotra Skargi, a raczej to, co z niego zostało. Nieraz byliśmy tu z kamerą, opisując sprawę pana Bolesława, schorowanego zgierzanina mieszkającego w tych dramatycznych warunkach. Bohaterowi reportażu Straszny Dwór udało się pomóc. Od miesięcy przebywa w domu pomocy społecznej. Jednak rozpadający się budynek wciąż jest zamieszkiwany.
Wszystko mi się rozlatuje, segment mi się już jedna część rozleciała, szafa się rozleciała, wszystko na podłodze mam rzeczy. Wszystko gnije, tu spadłam się, potłukłam, wylądowałam w szpitalu. Zeszłą zimę nie szło do wytrzymania, już paliłam czym się tylko dało i też człowiek marzł, nie szło wytrzymać, a w tym roku jest jeszcze gorzej. Są dziury w oknach, drzwi są dziury, wszystko się sypie.
Mimo że inspektorat budowlany stwierdził niezdatność budynku do zamieszkania, kobieta wciąż jest jego lokatorką. Tak jak w przypadku pana Bolesława, w sprawę włączył się Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, który rozpoczął poszukiwania lokalu zastępczego.
Wiemy na chwilę obecną, że nie ma możliwości uzyskania lokalu ani ze strony gminy Zgierz, ani ze strony Urzędu Miasta.
W zgierskim magistracie tłumaczą, że pani Bronisława, mimo iż od lat zamieszkująca w sąsiedztwie urzędu, nigdy nie była w Zgierzu zameldowana. Więc z formalnego punktu widzenia Wydział Urzędu nie może rozpatrywać jej wniosków o przyznanie lokalu.
Pani przybyła do nas z gminy zgierskiej i tam była zameldowana, więc ten obowiązek starania się o lokal powinna kierować do wójta gminy Zgierz.
Jednak władze gminy również negatywnie rozpatrzyły wniosek o przyznanie lokalu komunalnego.
Jeżeli mieszka w budynku, który jest własnością prywatną, to osoba, która jest właścicielem, powinna postarać się o lokal dla niej. I taka odpowiedź do pani Stoińskiej Została wysłana w kwietniu tego roku i od tego czasu nie mamy żadnej informacji o losach pani Stoińskiej.
Dalsze losy to wspólne wysiłki kobiety i zgierskiego MOPS-u, aby lokal przy ulicy Skargi móc jak najszybciej opuścić.
Staramy się pozyskać jakiś lokal, nie wiem, pokój, nieduże pomieszczenie. I też takich kilkanaście adresów wskazaliśmy.
Albo już lokal jest wynajęty, albo to są takie koszty, że no, nie na możliwości pani Stoińskiej. Jeżeli byłby to lokal za niewielką sumę, to jesteśmy w stanie załatwić dodatek jeszcze mieszkaniowy, ale są to przeważnie mieszkania, które no, koszt miesięczny gdzieś 800-1000 zł, jeszcze do tego dochodzi odstępne. Także to jest wtedy kwestia po prostu dla pani Stoińskiej niemożliwa.
Jedynymi środkami, jakimi dysponuje pani Stoińska, to zasiłki wypłacane przez MOPS. Trwają też starania o przyznanie kobiecie renty chorobowej. Ze względu na zbliżającą się zimę pani Bronisławie zaproponowano miejsce w schronisku.
Ja do schroniska to nie pójdę, ja jeszcze jestem pełnosprawna, ja nie jestem kaleką, żebym ja wylądowała w schronisku.
Sytuację dodatkowo komplikuje fakt, że z panią Bronisławą mieszka jej brat. W zależności od sytuacji opiekują się sobą nawzajem. Zapowiadane są kolejne interwencje u władz miasta i gminy. Jednocześnie poszukiwane są osoby, które mogłyby wynająć lokal za niewygórowaną cenę.
1 lipca wprowadzono nowe przepisy dotyczące selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Czy przymusowa edukacja ekologiczna odnosi sukcesy wśród mieszkańców Zgierza? Pytała Joanna Woźniak.
Od wprowadzenia w życie nowej ustawy dotyczącej gospodarowania odpadami komunalnymi minęły 3 miesiące. Postanowiliśmy sprawdzić, czy mieszkańcy Zgierskiej Spółdzielni Mieszkaniowej zastosowali się do przepisów o selektywnej zbiórce odpadów.
Czy segreguje pan śmieci?
Segregujemy. Na razie to jest taka segregacja, że no tam gdzie pisze szkło, to szkło, to szkło, no ale nie będziemy segregować.
Dlaczego?
Bo to jest pic na wodę, fotomontaż. Przychodzą, my segregujemy, a śmieciarki przychodzą i zabierają wszystko.
Nie będę grzebać w śmieciach, a później wszystko razem jest kładzione.
Słyszałem, że posegregowane śmieci tak są wszystko do jednego wora wrzucane później.
Aha.
No to już nie wiem, czy to warto segregować, jeżeli u nas tak się to traktuje wszystko.
Sortujemy, a przyjeżdżają odbiorcy i zabierają wszystko w jedną puszkę.
Segreguję.
Segreguje pani?
Tak, no przede wszystkim no, mamy nawet pojemniki, które wyrzucamy według, to zresztą nie od dzisiaj są te pojemniki.
Ale podobno giną kartki na pojemnikach, czy nie ma problemu z segregacją w związku z tym?
Nie, no ja akurat jestem z tamtej części osiedla, także tam nie było takiej. Ja nie zauważyłam takich problemów.
Problemy to są z odbiorem.
Bo my segregujemy, a widziałem, przyjechał samochód i wrzucił wszystko w jeden pojemnik, no i po co to?
Mieszkańcy pana zdaniem segregują śmieci?
Z tego co widzę, to tak.
Na razie sobie dajemy radę.
Chociaż mieszkańcy zapewniają, że dają sobie radę z segregacją odpadów, to zawartość pojemników przeznaczonych do zbiórki selektywnej zdaje się świadczyć o czymś innym.
Osobiście będąc przejazdem na osiedlu, sprawdzam nieraz, wygląda to, proszę Państwa, fatalnie. Mieszkańcy tego absolutnie nie przestrzegają. Ja nie mówię, że wszyscy, ale są w pojemnikach, gdzie przewidywana jest segregacja, są zupełnie inne rzeczy powrzucane.
Często w pojemnikach na przykład plastik jest wszystko, szkło, plastik, papier, a trafiają też się na przykład bio odpady.
Nie tylko zawartość pojemników wskazuje na problemy z recyklingiem. Z pojemników notorycznie znikają oznaczenia informujące, jaki rodzaj odpadów powinien się w nich znaleźć.
O tym, że te naklejki odpadają, wiemy. W związku z tym w uzgodnieniu z firmą RS2 podjęliśmy działania, wyprodukowaliśmy, zamówiliśmy takie szablony i na dzień dzisiejszy, z tego co wiem, już pracownicy Zgierskiej Spółdzielni Mieszkaniowej w okolicach bloków 50. malują, oznakowują odpowiednio te pojemniki.
Zgierzanie twierdzą, że segregacja odpadów nie ma sensu, skoro posegregowane śmieci zostają zmieszane przez firmę odbierającą. Co zatem dzieje się z odpadami po odbiorze?
Muszą trafić na sortownię pod Kutno, do Krzyżanówka, bo to jest jednak nieposortowany odpad komunalny.
Bez względu na to, po czyjej stronie leży wina, śmieci nie są segregowane w odpowiedni sposób, a obsługa odpadów zmieszanych kosztuje więcej.
Nie chcemy nic konsekwencji wyciągać, bo to nie chodzi o to, bo to właśnie należy zachęcać do tej selektywnej zbiórki. Od nowego roku mają być nawet zniżki na selektywną zbiórkę. Będą ulotki rozdawane, będą jakaś akcja społeczna, może wśród właśnie mieszkańców bloków najbardziej.
Jednak w świetle nowej ustawy opierającej się na zasadzie zbiorowej odpowiedzialności, zarządcy mają prawo podnieść opłaty za wywóz śmieci wszystkim mieszkańcom, bez względu na to, czy segregują wszyscy, czy tylko niektórzy.
Jeśli Urząd Miasta podwyższy, znaczy czy tam decyzją administracyjną obciąży spółdzielnię z tego tytułu wyższymi kosztami, no my musimy to przełożyć na mieszkańców tą opłatę i po prostu oni to poniosą wyższe opłaty.
Selektywna zbiórka odpadów opłaca się wszystkim. Skorzystają na niej nie tylko nasze portfele, ale także środowisko.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Zgierzu oferuje wiele form wsparcia osobom w ciężkiej sytuacji życiowej. Nasza redakcja dostała sygnał od jednej ze zgierzanek, która nie jest zadowolona z funkcjonowania placówki.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej to miejsce, które, jak sama nazwa wskazuje, ma nieść wsparcie ludziom w potrzebie. Nie wszystkim jednak kojarzy się z pomocą. Pani Agnieszka, mieszkanka Zgierza, twierdzi, że zgierska placówka nie funkcjonuje należycie. Kobieta mieszka z rodzicami i dwójką dzieci. Ma ciężką sytuację życiową. Straciła pracę wskutek likwidacji zakładu. Udała się po wsparcie do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Zgierzu.
Opieka społeczna albo nie ma pieniędzy, albo nie ma decyzji. Dzisiaj usłyszałam natomiast, że nie ma kto decyzji wypisać.
Zgodnie z KPA mamy czas 30 dni na rozpatrzenie wniosku na wydanie stosownej decyzji, ale z reguły jest tak, że staramy się tą pomoc przyznawać niezwłocznie.
24 września pani Agnieszka składała w ośrodku wyjaśnienia dotyczące jej sytuacji zawodowej. 25 sprawa trafiła do działu świadczeń.
Kiedy trafia sprawa 25, to trudno, żeby ta decyzja już tego samego dnia była. Pracownik odpowiedział zgodnie zresztą z prawdą i to może niefortunnie tutaj źle zrozumiała też pani Agnieszka, czy źle zinterpretowała może, że w chwili obecnej nie ma pracowników w dziale świadczeń, są na szkoleniu.
Po kilku dniach pani Agnieszka odebrała decyzję o przyznaniu środków pieniężnych. Kwota na niej widniejąca jednak nie była dla zgierzanki satysfakcjonująca.
Jest to po prostu dla mnie chora i trudna sytuacja, dlatego że znam osoby, które pobierają pieniądze z MOPS-u i to są duże pieniądze, nie 200 zł czy tam 100 zł. Są to duże pieniądze. Dostają też pieniądze alkoholicy, osoby, które są na marginesie. Przy mnie osobiście pan odebrał kwotę ponad 700 zł.
Pomoc jest zgodna z możliwościami ośrodka i z obowiązującymi w tym zakresie przepisami prawa. Jeżeli chodzi o zasiłki okresowe, one są wyliczane dokładnie. Zasiłek okresowy nie da się tutaj przyznać uznaniowo. Jedyna forma, jaką w jakiś sposób możemy uznaniowo przyznać, jest to zasiłek celowy na konkretny cel.
Pani Agnieszka jest niezadowolona także z innych form pomocy placówki.
Organizowane są szkolenia. Owszem, warto z takich szkoleń skorzystać, ale jest to dla rodziny. Niestety wycieczka jest organizowana dla mnie, a dzieci mam zostawić pod opieką, nie wiem, sąsiada.
Matka kobiety twierdzi, że także nie mogła liczyć na pomoc ośrodka.
Po mojej ciężkiej chorobie nie chcieli mi pomóc. Chociaż moment jakiś, ja tak liczyłam, że może chociaż miesiąc, dwa czy trzy na jakieś leki.
Placówki pomocy społecznej nie mogą jednak pomóc wszystkim. Robią to według ustalonych przez prawo kryteriów. Dyrektor Zgierskiego Ośrodka Ewa Lesiak apeluje, by zgierzanie niezadowoleni z jego funkcjonowania zgłaszali się do osób zarządzających placówką.
Jeżeli pani Agnieszka nie była zadowolona ze sposobu załatwienia sprawy, czy z Informacji udzielonej przez jednego czy drugiego pracownika, to nie stało nic na przeszkodzie, żeby mogła skorzystać tutaj z informacji uzyskanej od kierownika, mogła zgłosić się do mnie.
Dyrektor zgierskiej placówki przyjmuje mieszkańców nie tylko w określonym czasie.
Przyjmuję tutaj nie tylko w dniach dyżurów we wtorki, ale zawsze w sytuacjach trudnych, niecierpiących zwłoki, czy jeżeli ktoś jest niezadowolony z naszych usług, jestem tutaj do dyspozycji.
Strony konfliktu pozostawiamy do oceny państwu. Jedno jest pewne. Osób chcących korzystać z pomocy ośrodka nie ubywa. Ilość środków pieniężnych przeznaczonych dla potrzebujących natomiast nie wzrasta. A gdyby tak się stało, to pewnie w przyszłości takie konflikty jak ten by się nie zdarzały. Niestety zależy to jednak od wielu innych czynników mających wpływ na tę sytuację. Niedawno zaprezentowaliśmy Państwu materiał o kolejkach do lekarzy specjalistów, w jakich zmuszeni są czekać zgierzanie. Już niedługo dostępność opieki zdrowia może się poprawić. Planowane jest otworzenie w naszym mieście 4 nowych poradni. Szczegóły Kuba Niedziela.
Podczas ostatniej sesji Rady Miasta przyjęto uchwałę w sprawie nadania statutu Miejskiemu Zespołowi Przychodni Rejonowych. Zmiany w strukturze organizacyjnej MZPR-u pozwolą na rozszerzenie dotychczasowej działalności przychodni. Powstać mają 4 nowe jednostki istotne dla zdrowia mieszkańców Zgierza i całego powiatu. Zabiegano o nie od dawna.
Zgłosiłem interpelację do pani prezydent w sprawie powołania przychodni właśnie medycyny sportowej w ramach potrzeb, które są niezbędne.
Poradnia medycyny sportowej ma objąć opieką 1400 sportowców trenujących na terenie naszego miasta. W uzasadnieniu uchwały czytamy, że brak odpowiedniej opieki lekarskiej przełoży się na zachwiany rozwój fizyczny i psychiczny całej populacji młodych zgierzan.
Poradnia jest bardzo potrzebna ze względu na to, żeby ta młodzież, która trafia bezpośrednio do sportu, miała dostęp do podstawowych badań, które stwierdzają, czy kwalifikują się do uprawiania sportu wyczynowo, czy nawet amatorsko.
U nas w klubie jest w tej chwili coraz więcej dzieci, młodzieży grającej w piłkę i taka przychodnia sportowa dla dzieci na terenie Zgierza po prostu byłaby bardzo dobrym rozwiązaniem.
Tym bardziej, że w minionych latach taka poradnia funkcjonowała.
Wcześniej było to w dawnym szpitalu borucianym.
Poradnia w dawnym szpitalu powiatowym przestała istnieć z dniem 1 stycznia 2012 roku z powodu nieotrzymania odpowiedniego kontraktu. Działacze sportowi mają nadzieję, że okres między zmianą statutu MZPR-u a faktycznym rozpoczęciem pracy poradni nie będzie zbyt długi.
Właśnie jedna z naszych bardzo zdolnych drużyn trenera Janowskiego zespół wyjeżdża jutro do Berlina I też gdyby to taka przychodnia sportowa była u nas na miejscu dla dzieci, no byłoby prościej te badania zrobić i szybciej, i pewnie taniej niż gdziekolwiek indziej.
Ściśle związana z działalnością poradni medycyny sportowej ma być kolejna planowana jednostka – poradnia urazowo-ortopedyczna dla dzieci. W chwili obecnej rodzice skazani są na wizyty u specjalistów łódzkich po odczekaniu wielu miesięcy w kolejce. I to nie koniec proponowanych zmian.
Także powstanie poradnia chirurgii onkologicznej, co myślę też pomoże, oraz poradnia rehabilitacyjna.
W poradni onkologicznej przeprowadzana będzie diagnostyka chorób nowotworowych. Poradnia rehabilitacyjna powstaje głównie z myślą o osobach starszych. Jak podkreśla uzasadnienie uchwały, w regionie zgierskim ponad 40% mieszkańców to osoby powyżej 60 roku życia. Dyrektor Miejskiego Zespołu Przychodni Rejonowych na razie nie chce wypowiadać się przed kamerą, aby nie zapeszać. Kierujących placówką czekają jeszcze rozmowy z Sanepidem, Narodowym Funduszem Zdrowia oraz lekarzami specjalizującymi się w danych dziedzinach. Jeśli zakończą się one pomyślnie, nowe poradnie rozpoczną działalność jeszcze w tym roku.
Wraz z początkiem października osoby podróżujące po Łodzi spotykają się z utrudnieniami na drogach. Przebudowa trasy WZ będzie procesem długotrwałym, na co trzeba zwrócić uwagę, udając się do sąsiedniego miasta. Szczegóły za chwilę. W związku z rozpoczęciem przez miasto Łódź przebudowy trasy WZ nastąpiły zmiany w organizacji ruchu drogowego oraz kursowaniu komunikacji miejskiej. Jest ze mną pan Jacek Sarzało, naczelnik Wydziału Komunikacji Społecznej Zarządu Dróg i Transportu Urzędu Miasta Łodzi. Dzień dobry. Jakie to zmiany, do kiedy będą obowiązywać?
Zmian jest naprawdę bardzo dużo. Przede wszystkim proponuję poznawać wszystkie i dowiadywać się wszelkich informacji na naszej stronie internetowej www.zdit.umlloc.pl. Jest też infolinia uruchomiona przez MPK, która działa całą dobę, więc to jest podstawowe źródło informacji. O wszystkich tych zmianach donoszą również media, także je też warto śledzić. A co do samej istoty, no to jest to inwestycja bardzo duża, która rozciągnie się w czasie, ma potrwać 2 lata. Będzie realizowana w etapach. 1 października zaczęliśmy pierwszy etap, który na razie wiąże się ze zmianami w komunikacji w Śródmieściu. 4 listopada nastąpi start rzeczywistych prac budowlanych, czyli wtedy nastąpi zmiana organizacji ruchu, zostaną zamknięte ulice dla samochodów, rozpoczną się prace budowlane ścisłe. Na razie mogę powiedzieć, że zmieniamy 23 linie autobusowe, uruchamiamy 3 nowe linie tramwajowe, jedną autobusową. Generalnie będą zmiany dotyczyły Odcinka trasy WZ Alei Piłsudskiego i Alei Mickiewicza od ulicy Kilińskiego do powiedzmy ulicy Żeromskiego. Tam będzie całe centrum robót, ale ta cała trasa WZ oczywiście będzie remontowana na całym odcinku, czyli aż od Retkini do Janowa. Będzie tam poprawiane torowisko tramwajowe, będzie wymieniane zupełnie nowe, a na odcinku między właśnie Żeromskiego a Kilińskiego powstanie zupełnie nowa trasa także dla samochodów, czyli będzie zrobiony tunel na odcinku, będzie zrobiony wykop, a w miejscu dzisiaj przed Centralem, powiedzmy, przed domem handlowym Central popularnym stanie dworzec przesiadkowy tramwajowy. Zupełnie nowa, bardzo duża, efektowna, ażurowa, szklana konstrukcja, no, która myślę całkowicie zmieni wygląd tego miejsca w Łodzi. Zdaję sobie sprawę, że to mogą być zmiany bardzo poważne i bardzo zmieniające nie tylko wygląd, ale i poruszanie się, tak? I sposób podróżowania dla wielu łodzian. Wychodzimy z tym do mieszkańców gmin sąsiednich, wychodzimy z tym na przykład do mieszkańców Zgierza. Wiemy, że oni pracują w Łodzi, uczą się w Łodzi, jeżdżą na zakupy do Łodzi, więc warto by także oni wiedzieli o tych zmianach, które nie są nie do uniknięcia. To jest niestety coś, z czym się na pewno w centrum Łodzi kierowcy, pasażerowie, wszyscy uczestnicy ruchu drogowego na pewno się z tym spotkają.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Proszę o pozostanie z nami. Już za chwilę relacja z zawodów jeździeckich, które odbyły się w miniony weekend. Ja już się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.
Nie jesteś kominem.
A twój żołądek nie jest śmietnikiem. Nie przyrosłeś do fotela. Nie zostałeś stworzony, by żyć na gazie, ani smażyć się na wolnym ogniu. Twój nos nie posiada filtrów. Dlatego lepiej regularnie sprawdzaj, jak to jest z twoim organizmem. Szczęśliwi żyją zdrowo! Kodeks walki z rakiem.pl.